Często jestem pytany o to, czy nasz system opieki zdrowotnej, czy w ogóle my jako społeczeństwo dostrzegamy chorobę otyłościową i odpowiedź moim zdaniem jest jednoznaczna, że nie. Jeżeli nawet spojrzymy na opiekę zdrowotną, to proszę zwrócić uwagę na to, że tak naprawdę otyłość zawsze znajduje się na końcu wszelkich rozpoznań. Najpierw są wymieniane powikłania otyłości, a dopiero na samym końcu otyłość i już ten sam fakt powoduje, że ta choroba jest lekceważona. To doprowadza do sytuacji, gdzie tak naprawdę chorych leczymy paliatywnie, czyli łagodzimy przebieg choroby poprzez leczenie powikłań, a niestety nie leczymy przyczynowo, a na studiach już nas uczą, że powinniśmy każdą chorobę leczyć przyczynowo. Czyli kluczem do poprawy w chwili obecnej, jeżeli chodzi o los chorych na otyłość, ich możliwości leczenia, jest dostrzeżenie tej choroby, która często jest określana jako choroba przeźroczysta. Niby najłatwiejsza do rozpoznania, a jednak nierozpoznawana. Czy chorzy na otyłość, sięgając po leki, które są zarejestrowane również do leczenia cukrzycy, jakby zabierają chorym na cukrzycę możliwości skutecznego leczenia tej choroby? Proszę Państwa, takie pytanie jest absolutnie moim zdaniem nieuprawnione, ponieważ jest to pytanie komponowujące się w dyskryminację chorych na otyłość. Dlaczego my chorym na otyłość odbieramy możliwość skutecznego leczenia tej choroby? Musimy pamiętać o tym, że w chwili obecnej sytuacja jest o tyle trudna, że leki, które zawierają tą samą cząsteczkę, która jest w lekach przeciwcukrzycowych, również są to leki zarejestrowane do leczenia otyłości. Ale ponieważ liczba chorych na otyłość na świecie jest gigantyczna i zapotrzebowanie jest gigantyczne, stąd wynikają braki w dostępie tych leków, a leki są skuteczne. To jest sytuacja, po raz pierwszy się mierzymy jako ludzkość z taką sytuacją, gdzie mamy skuteczne leki, a jednocześnie tak dużą liczbę chorych, którzy wymagają leczenia. Poza tym, proszę Państwa, podstawą leczenia cukrzycy typu drugiego jest leczenie otyłości. W związku z czym nie ma innej drogi. Musimy tak naprawdę zapewnić wszystkim tym chorym odpowiedni dostęp do leków.